Siemaneczko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was zdrapki yy, za trzydzieści sześć złotych. E, taki miksik. E, zobaczymy, czy coś dzisiaj e, wpadnie fajnego. Jakaś pula. A jak nie, no to trudno, będziemy grać dalej. E, oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. E, tam będzie podany taki link. Jeśli masz ochotę, to możesz go wspomóc delikatnie. No i dobra, i zaczynamy bez zbędnego pierdzielenia. E, I love Big Cash za dziesięć złotych. Jedziemy z koksem. Wygrywające liczby dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden i sześć. czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, szesnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, dziewiętnaście, dwa, piętnaście. Jest pierwsza wygrana. jeden, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzy, czterdzieści siedem, siedem i dwadzieścia pięć. I tutaj mamy dyszkę. Zdrapka nam się zwróciła. Super. Zaczyna się dobrze, ale tfu, tfu, nie zapeszam. Dobra. Najlepsze życzenia. Szukamy buźki. Jest pierwszy uśmiech. A tutaj mamy zeta. Także spoko. Kolejna się zwróciła. Lotek. Mamy słonika. A pod słonikiem kolejna złotówka. Super. Kolejny słonik.
Tutaj nie ma nic. Dobra. Teraz coś takiego jak rozbij bank. Już kilka razy było to u mnie, ale i jakoś tak nigdy jakiejś fajnej wygranej nie miałem, ale cały czas próbuję w nią coś zdrapać takiego fajnego. trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, jedenaście, trzydzieści i dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, siedemnaście i szesnaście. Także dupa. Dobra. pięćset od ręki. Jest pierwszy banknot. Drugi banknot. Czyli dwa banknoty, cztery złote. Super. Kolejne pięćset od ręki. Tutaj nie ma nic. A teraz weźmiemy perły i diamenty. Wygrywające symbole. Karta, kokarda, bukiet i zamek. Tutaj mamy dzwon, koronę, kapelusz, prezent, jacht, teczka, perfumy, zegarek, portfel i banknoty. Także też przegrana. Kolejne pięćset od ręki. Sakwa. Pierwszy banknot.
No i tutaj zdrapka się wróciła. Jest dwa złote. Kolejne. Furgon, portfel, kasa. No i tutaj już widzę, że będzie dupa. Tak jest, lipa. Dobra. I została mi ostatnia I Love Cash. Wygrywające. To jest sześć, osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden. No tutaj mamy osiemnaście, trzy, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, sześć. Jest pierwsza wygrana. dwanaście nie ma, siedem nie ma i dwadzieścia pięć nie ma, a pod szóstką jest pięć złotych. Dobra, czyli sumując dzisiejszy odcinek, na zdrapki wydałem trzydzieści sześć złotych, a zwróciło nam się, już patrzymy, tutaj mamy dyszkę, tutaj piątkę, to jest już piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Czyli nie jest tak źle. No kurczę, myślałem, że będzie gorzej na tyle zdrapek, więc spoko. Także jeszcze raz łapki w górę, dzwoneczek, subskrypcja, no i oczywiście czekajcie na następne odcinki. Piona!